Widziałeś się z Pawłem?
Tak. Z jego narzeczoną. Zjedliśmy razem obiad.
Mam nadzieję, że wytrzymałeś nerwowo.
<laughs> Naturalnie. Zjadłem talerz pożywnej zupy i wypiłem 100 gramów czystej wódki.
Boże, co to jest za ulga. Wiedzieć, że pijesz i mieć gdzieś twoje picie. Wreszcie się tym nie przejmować.
Właśnie. Jeżeli cię to zupełnie nie obchodzi i nie sprawi ci przykrości.
A proszę cię bardzo, pij. W ogóle mnie to nie rusza. To znaczy w ogóle mnie to nie rusza poza estetyką. Estetycznie stanowisz przykry widok. Jedziesz do matki?
Wieczorem.
No wątpię, żeby ci się udało. Pamiętaj, że do szpitala nie chcą cię już brać.
Wesołych świąt.
Słuchaj, pytam z czystej ciekawości. Jak aktualna kibic twojego życia znosi twoje picie?
Daj spokój. Po co ci taka wiedza?
Bo nic. Pytam, żeby się upewnić, że jest tak samo. Bo przecież musi być tak samo. Prawda?
A, jest tak samo. Wszystko jest tak samo.